Tajemnice Twojej nocy. Odkryj ukryte znaczenia swoich snów. Zanurzasz się w świecie snów, gdzie obrazy mieszają się z emocjami, a symbole przemawiają językiem podświadomości. Budzisz się z poczuciem, że ten sen coś znaczy, że niesie ważną wiadomość właśnie dla ciebie. Lecz jak odczytać te zaszyfrowane przesłania? Pokaż mi swój sen, a ja pomogę ci zrozumieć, co naprawdę oznacza. Moja usługa tłumaczenia marzeń sennych to podróż w głąb twojego wewnętrznego świata. Nie oferuję sztywnych słowników senników, które każdy symbol tłumaczą jednakowo. Zamiast tego podchodzę do twojego snu indywidualnie i holistycznie. Twój sen jest jak unikalny list od samego siebie. Kluczem do jego zrozumienia jest kontekst twojego życia, twoje uczucia i osobiste skojarzenia. Jak to działa? Opowiedz mi swój sen ze wszystkimi szczegółami, nawet tymi, które wydają ci się absurdalne. Im więcej detali, kolory, dźwięki, zapachy, emocje, tym pełniejsza i trafniejsza będzie interpretacja. Czy śniło ci się, że gonisz kogoś, ale stoisz w miejscu? Może to symbolizować poczucie bezsilności w realnym życiu. A może wypadły ci wszystkie zęby? To często odzwierciedla lęk przed utratą kontroli lub wizerunkiem. Dlaczego warto? Zrozumienie swoich snów to potężne narzędzie samopoznania. Może rzucić światło na tłumione konflikty, niewyrażone pragnienia lub rozwiązania problemów, z którymi mierzysz się na jawie. Sen o lataniu może budzić twój uśpiony potencjał, a sen o ucieczce wskazać obszar życia, w którym czujesz się przytłoczony. Twoje sny są mostem między świadomym a nieświadomym umysłem. Odkryjmy razem, co chcą ci powiedzieć. Twoja podróż w głąb własnej psychiki zaczyna się od jednego snu. Opowiedz mi go, a wspólnie rozszyfrujemy jego ukryte znaczenie. Usługa dostępna na mojej stronie internetowej.